Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie 4 różne małe puszki kolekcjonera z kolekcji Topps Match Attax Champions League sezon 2020-2021. Na pierwszej puszce mamy Haalanda i Mbappé, na drugiej Hazard i Vardy, Gnabry, Messi, Van Dijk i Neymar. Moi drodzy, na takiej zasadzie będziemy pojedynek toczyć między tymi puszkami, że wiadomo, jest w środku Messi, będziemy szukać kart Barcelony w każdej puszce. No a teraz zobaczymy, jakie kolory Messiego nam powpadały. Pierwsza puszka. Srebrny. Srebrny Messi. Puszkę sobie damy wyżej. Dalej Vardy i Hazard. Mamy brązowego Messiego. Ciężko trafiać złote, powiem Wam. Ja tylko jedną do tej pory trafiłem, a otworzyłem tych puszek już bardzo dużo. Mamy srebrną. Gnabry i Messi. No i ostatnia puszka. Van Dijk, Neymar. Jaki kolor? Brązowa, czyli na zmianę. Srebrny, brązowy, srebrny, brązowy. Wszystko sobie otworzymy i będziemy szukać kart Barcelony. Zobaczymy, która puszka będzie miała ich więcej. Także Marcinku, no niestety wiem, że liczyłeś, że będzie złota, bo chcesz ode mnie ją, ale no niestety nie ma. Sam widzisz, pech, jeżeli chodzi o ten kolor złoty. Ale jeszcze nie wszystko stracone, bo może być gdzieś jakieś zamówienie i znowu będzie mała puszka i wtedy wpadnie. Ok, moi drodzy, mamy otworzone i teraz będziemy po kolei sprawdzać. Czyli tutaj był srebrny Messi i szukamy kart Barcelony. Bayern, jest Barcelona, od razu na sam początek Dembele. Dalej Atletico, Real, jest Barcelona znowu, Umtiti. No tutaj się ładnie zaczyna. Paris Saint-Germain, Lipsk, Benfica, Borussia, Paris Saint-Germain, Marsylia, Brugia, Szachtar, Brugia, Rangersi, Leicester, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Leicester, Atletico, Real, jest Barcelona, Jordi Alba, trzecia karta. Bayern, Lipsk, Benfica, Borussia, Paris Saint-Germain, Brugia, Glasgow, Szachtar, Mönchengladbach, Zenit, Leicester, United, Liverpool, Chelsea. No i teraz mamy tutaj specjalne Liverpool, Mönchengladbach, Marsylia, Leicester, Bayern, Paris Saint-Germain i Liverpool, Klub 100, Alisson. A więc trzy karty mieliśmy tutaj w tej puszce. Teraz patrzymy, co w puszce Hazard i Vardy będzie. Od razu Barcelona logo. Pierwsza karta. Dalej Atletico, Real, Bayern, Barcelona, De Jong, Paris Saint-Germain, Lipsk, Benfica, Borussia, PSG, Marsylia, Mönchengladbach, Celtic, Zenit, Glasgow, Chelsea. Tutaj mamy Leicester, United, Liverpool, Chelsea, Barcelona, Ter Stegen. No więc tutaj już są trzy karty, a jeszcze mamy tyle do sprawdzenia. Atletico, Real, lewy jest i Barcelona, czwarta karta, więc tutaj prowadzenie tej puszki. Paris Saint-Germain, Lipsk, Benfica, Borussia, Szachtar, Marsylia, Brugia, Szachtar, United, Liverpool, Chelsea, Leicester i Chelsea. Jest Barcelona. Piąta karta, Ter Stegen. Liverpool, Borussia, Paris Saint-Germain, Lipsk i jest Messi. 6 kart, moi drodzy, było tutaj w środku. Klub 100, Messi wpadł. No ciężko będzie, żeby jeszcze więcej było tych kart, no ale zobaczymy. Teraz puszka z Gnabrym i Messi. Liverpool, Chelsea, Leicester, United, Liverpool, Marsylia, Mönchengladbach, Celtic, Zenit, Rangersi, Benfica, Borussia, Paris Saint-Germain, Lipsk, Benfica. Jest. Mamy pierwszą kartę. Braithwaite. Może nie będę czytał, tylko tak sobie przelecimy. To dużo czasu zajmuje czytanie. Jest Barcelona, Griezmann. Druga karta. No i patrzymy. Tutaj nie ma. Nie ma. Czyli tylko dwie. Dwie karteczki były tutaj.
No i ostatnia puszka Van Dijk i Neymar. Co nam tutaj wpadnie? Tutaj nie ma nic. Jest Colado. Pierwsza. Druga. Klub Hero Piqué. Jest trzecia. Logo Barcelony. No ale ciężko będzie. Borussia nie ma. Nie ma, moi drodzy. Czyli wygrywa puszka z Hazardem i Vardim. 6 kart aż Barcelony, w tym klub 100 Messi. Ogólnie ile nam powpadało? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bazówek i dwie karty specjalne. No niestety, moi drodzy, jeżeli chodzi o limitkę, to fajnie by było, jakby jeszcze wpadła złota, wtedy byłby komplecik tutaj w tych czterech, no ale mamy dwie brązowe, dwie srebrne. Może wpadnie jeszcze przy jakimś innym razie, jak będę miał kolejne puszki, tym razem pechowo bez złotej limitki. Tak więc, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co myślicie odnośnie tych czterech puszek kolekcjonera. Czy warto je kupować, czy waszym zdaniem lepiej zamówić sobie, kupić gdzieś tylko złotą limitkę Messiego, czy otwierać w nieskończoność, bo jak widzicie, no ja do tej pory trafiłem tylko jedną, a otworzyłem chyba już, jak się nie mylę, z 10 takich puszek. Ok, to wszystko, moi drodzy. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.